Różne rzeczy widziały już te nasze frikowe gale. Były tam bicepsy jak z gumy, charaktery jak z TikToka, czasem nawet zawodnicy, co nie wiedzą, po co przyszli, ale Walduś Kiepski w klatce, tego to nawet Nostradamus by nie przewidział po czterech kielichach. Dokładnie tak, moi drodzy. Walduś, znany też jako Cycu, czyli żywa legenda polskiego kanapowego debilizmu, stanie twarzą w twarz szalonym reporterem. Walka na gołe klaty brzmi jak parodia, wygląda jak mem, ale to się dzieje naprawdę. Ale zanim zaczniemy się zastanawiać, kto komu pierwszy wybije zęby, przypomnijmy sobie, kim w ogóle jest ten cudowny człowiek, co przez lata uczył nas, że inteligencja to nie wszystko. Walduś, a właściwie Bartosz, to ikona telewizji lat dwutysięcznych, twarz, której nie da się zapomnieć, nawet jeśli bardzo by się chciało. Syn Ferdynanda i Haliny, brat Marioli, wnuk babki Rozalii. Słowem, dynastia intelektualnych gigantów z ulicy Sezamkowej. Gość, który przez lata doprowadzał Polaków do łez, śmiechu oczywiście, choć pewnie niektórzy płakali też z żalu nad losem naszej kinematografii. Walduś to postać zbudowana z czystej esencji polskiego prostactwa. Śmiech, zrobiony, jakby mu się Windows w głowie zawiesił. Mowa zawsze z tą charakterystyczną tonacją, jakby ktoś mu w gardło wsadził kartofla i kazał recytować alfabet.
Mamuśka, żadne ale ja żem się postanowił i, i, i tak se już będzie.
No i to jego legendarne tato, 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 bo ja, bo, bo ja, bo ja chciałem tylko zdanie, które samo w sobie stało się symbolem życiowej bezradności.
Panie Boczek, no... Panie Bo, Boczek, powiem panu, że mnie to tak mnie wzruszyło, to normalnie...
On nie rozumie żartów, aluzji, ani nawet własnej żony, ale i tak go kochamy. Bo Walduś to taki chłop, co może i głupi, ale serce ma jak beczkę piwa. Wielkie i zawsze otwarte. I właśnie to jest w nim cudowne, ta bezwarunkowa dobroduszność. Niby nieporadny, niby gamoń, a jak trzeba, to i browara przyniesie i fotel podtrzyma, jak Ferdek znowu się zapadnie w otchłań własnej dupowatości.
Ty kutafonie jeden, ty!
Wspólne picie mocnego fula z ojcem to dla nich rytuał, prawie jak msza święta, tylko że zamiast wina piwo, a zamiast modlitwy piosenka Pozwólcie, że się przedstawię.
Witam państwa na zabawie, pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Waldek, a wołają na mnie Cyc.
Scena kultowa, narodowy hymn pijackiego pokolenia. I powiem wam, co jakiś czas sam do niej wracam, tak po prostu, żeby przypomnieć sobie, że głupota też może być sztuką. Halinka, wiecznie zmęczona życiem pielęgniarka, co na zmianie ratuje ludzi, a w domu próbuje ratować syna. Nazywa go nieudacznikiem, ale widać, że go kocha. Bo kto by nie kochał takiego poczciwego pierdoły, co z otwartą buzią patrzy, jak mu się piwo pieni. Mariola się z nim kłóci, ale raczej dla sportu. A żona Jolaśka? No cóż, to już zupełnie inny poziom dramatu. Kobieta, co traktuje męża jak mebel z Ikei. Niby stoi, niby potrzebny, ale jak się zepsuje, to nikt nie naprawia, tylko się przyzwyczaja. On ją uwielbia, ona nim pomiata i jakoś im się to kręci. Walduś, jak przystało na człowieka prostego, modą się nie przejmuje. Dres z bazaru, bluza z kapturem, adidasy, co pamiętają wejście Polski do Unii Europejskiej. Gdyby się pojawił na gali w garniturze, to publiczność pomyślałaby, że przyszedł z cateringiem. Ale w tym właśnie jego siła, autentyczność. Facet, który nigdy nie udawał kogoś, kim nie jest, bo jak mówi stare kiepskie przysłowie, Nie od święta jest dres, tylko od życia, szanowni państwo. Najlepsze w Waldusiu jest to, że każda jego scena to złoto. Na przykład tak, gdy z Ferdkiem przygotowywali się do meczu reprezentacji. Ferdek pyta, ile trwa pierwsza połowa? Walduś odpowiada bez namysłu czterdzieści pięć minut. Klasyka. A Ferdek, jak na ojca roku przystało, od razu otwiera cztery browary, żeby czas minął im produktywnie.
A powiedz mi, synku, ile trwa pierwsza połowa?
Tatuś, za czterdzieści pięć minut.
No, ludź, o! Je!
Druga połowa, kolejne cztery browary. Dogrywka, dwa piwa. Karne? No wiadomo, pół litra czystej.
Kurde, czy jest jeszcze druga połowa?
No jest tatuś.
No dobrze, Walduś! Widzisz, Walduś, no widzisz!
To nie był mecz, to był rytuał. Dwóch filozofów na kanapie rozkminiających sens życia przez pryzmat chmielu. I tak właśnie wyglądała ich codzienność. Dwaj mistrzowie sztuki nic nie robienia. Kiedy inni planowali karierę, oni planowali co wypić, jak nie iść do roboty. Ale mimo tego całego życiowego bajzlu Walduś pozostał w sercach widzów, bo nie udawał cwaniaka, nie pozował na influencera. Był po prostu sobą. I to sobą tak bardzo, że aż do dziś, dwadzieścia lat później, ludzie nie potrafią oddzielić aktora od roli. Bartosz, czyli Cycu w cywilu, przyznał nawet w wywiadzie u żurnalisty, że ta rola to trochę przekleństwo. Bo nieważne gdzie pójdzie, ludzie i tak widzą w nim tego półgłówka w telewizji. W tramwaju, w sklepie, w kościele zawsze znajdzie się ktoś, kto krzyknie siema Cycu i zapyta, czy Ferdek dalej pije.
Ludzie patrzyli na nas zupełnie poprzez pryzmat tej postaci. I wydawało im się, że jak mnie widzą w tramwaju na przykład, czy w restauracji, przyjdą i klepną mnie w plecy, to jest wszystko okej.
I nawet jak facet idzie na pogrzeb, to znajdą się grabarze, co chcą selfie. Bo wiadomo, pogrzeb pogrzebem, ale zdjęcie z Waldusiem to pamiątka na wieki.
Ale w momencie, kiedy jestem w prywatnej sytuacji ze znajomymi, czy z rodziną, czy na przykład na pogrzebie mojej babci, gdzie po prostu panowie grabarze przyszli i powiedzieli, czy cyknę sobie z nimi zdjęcie, gdzie ja zalany łzami stoję nad grobem, wiesz, no to są sytuacje, że to się na, naprawdę filozofom to się nie, nie, nie śniło, a nawet...
A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole w celu otrzymywania powiadomień o nowych filmach. I proszę was, zostawcie pod tym filmem łapkę w górę i podbijajcie go do granic możliwości, ok?
Ty kutafonie jeden, ty!
Ale teraz nadszedł czas nowego rozdziału. Cycu wchodzi do klatki. FAME M M A ogłosiło, że Walduś zmierzy się z szalonym inżynierem. Pojedynek dwóch światów, jednego co śmieje się bez powodu i drugiego co gada bez sensu. I wiecie co? To może być największy spektakl tego roku. Cycu nie grozi, nie pajacuje, nie robi z siebie Terminatora, po prostu mówi, została jeszcze dyszka.
Słuchajcie, forma, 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 buduję formę. Jestem akurat w Tatrach. Idę długą doliną, za mną piątka, przede mną jeszcze dyszka. Dam radę, dam, na pewno dam radę.
Gość ma prawie pięćdziesiąt lat i mówi, że dla niego to nowy początek. Brzmi śmiesznie? Może, ale z drugiej strony, ilu z was ma odwagę zrobić coś tak głupiego, żeby ludzie o nas znowu gadali?
Mam już pięćdziesiąt lat, skończyłem pięćdziesiąt. Czy to koniec? Nie, no to dla mnie jest nowy początek, to nowe otwarcie.
FAME M M A też się cieszy, bo jak to mówią, dla nich to nowy etap i mają rację. Takiej dawki nostalgii i patologicznego humoru w jednym oktagonie jeszcze nie było.
Tak samo nowe otwarcie y, będzie miała y, Federacja y, FAME.
Postanowiliśmy połączyć nasze siły.
Walduś ściągnie przed ekrany tysiące Grażynek, Halinek i Wieśków, co przez lata mówili: o, Walduś, ten to dopiero cymbał.
Ty kutafonie jeden, ty!
Niektórzy mówią, że Fame M M A to przemoc, ale Walduś z pełnym spokojem odpowiada, że to połączenie internetu, rozrywki i sportu i w sumie ma rację. Tylko u nich można dostać po ryju i jeszcze zrobić z tego widowisko z komentarzem Bombolade Balerona i tańcem nitrozyniaka przed kamerą.
Jeżeli ktoś chciałby mi zarzucić, że to jest przemoc, to powiem tak. Ten mariaż, e, e, cała, cały pomysł e, freak fightów polega na połączeniu e, rozrywki, sportu i internetu.
Ale wróćmy jeszcze na chwilę do tłustego mięska, czyli do legendarnej działalności Waldusia w świecie według Kiepskich. Bo choć teraz chłop zapowiada się na wojownika w klatce, to jego prawdziwe batalie rozegrały się nie na macie, tylko przy stole w kuchni między bigosem a flaszką mocnego fula. Halinka jak to Halinka, kobieta anioł, co zaraz aureoli ma cienie pod oczami, tysiąc powodów, żeby rzucić to wszystko w diabły. Pyta więc Waldusia: synu, gdzie będziemy spędzać Sylwestra? A Walduś z tą swoją miną, jakby przed chwilą zobaczył jednorożca w Biedronce, odpowiada: w domu, mamusiu, będziemy sobie oglądać telewizję.
Jolasia, co ty taka markotna? Gdzie wy dzisiaj będziecie szaleć na Sylwestra, co?
Yy, my to będziemy raczej w, w domu na telewizora sobie.
No i wszystko jasne, człowiek, który mógłby podbić świat, wybiera kanapę i pilot. Jego żona Jolaśka oczywiście siedzi z boku z miną, jakby zaraz miała wyrzucić go z tego domu razem z choinką. Taką minę mają tylko kobiety, które przekroczyły granice cierpliwości i już wiedzą, że mąż to nie partner, tylko żywy mebel, który trzeba co jakiś czas przestawić, żeby nie zardzewiał. I wtedy wkracza Ferdek, ojciec roku, filozof domowego absurdu, który rzuca swoje wiekopomne słowa. Lepiej siedzieć w domu, bo z tego chodzenia to gówno człowiek ma, tylko nogi go bolą.
I bardzo dobrze, najlepiej w domu siedzieć, bo z tego chodzenia to gówno tylko wychodzi.
No, no, widzisz, Lancia normalnie, weźmie się bigosa ze słoika. On...
I trzeba przyznać, że coś w tym jest. Ten człowiek powinien mieć pomnik w każdym polskim salonie z puszką w ręku i napisem: nie chce mi się, ale muszę. No i oczywiście Walduś zaczyna się śmiać jak idiota po trzech piwach. Ten jego śmiech to nie był dźwięk, to było zjawisko akustyczne, coś między konaniem odkurzacza a płaczem krowy. Jolaśka nie wytrzymała, jak przystało na kobietę z charakterem, wzięła miskę z jakimś gównem i wylała mu to na głowę. I nie będę kłamał, pełne zrozumienie z mojej strony, bo jakby ktoś obok mnie ryczał takim śmiechem przy stole, też bym go polał, może nawet wrzątkiem. To takie pój zabawne.
Kutafonie
W efekcie awantury jak zwykle, Jolaśka trzaska drzwiami, wychodzi z domu, a Walduś siedzi jak zbity pies, jeszcze z kapuśniakiem w ustach i dziwi się, że kobieta się zdenerwowała. Tak wyglądał ich każdy konflikt. Ona emocjonalna jak telenowela, on zdziwiony jak dziecko, które nie wie, że ogień parzy. Ale najlepsze są te odcinki, gdy panowie wpadali na genialne pomysły. Na przykład ten mecz piłki nożnej na klatce schodowej. Bo wiadomo, jak człowiekowi się nudzi, to zamiast iść do pracy, kopnie piłkę w stronę sąsiadki. Walduś na bramce z miną jak uczeń na dywaniku, wyglądał jak chłopiec, który zaraz się rozpłacze, bo pani zapytała go o tabliczkę mnożenia, ale Ferdek jak zawsze dodał mu otuchy, mówiąc coś w stylu: nie bój się, taki paździoch to nawet w piłkę nie trafi.
By, byś to się nie, nie stanął na bramie?
Nie bój żaby, Cycu.
Przecież taki Paździoch to nawet w piłkę nie trafi.
No ale trafił. W Halinkę.
Na główkę se poskacz, ty kutafonie jeden.
Centralnie w głowę. I tu człowiekowi robi się jej po prostu żal. Kobieta tyra całe dnie, zasuwa w szpitalu, a w domu dostaje z bani piłką za swoje dobre serce. A oni, zamiast przeprosić, pewnie stwierdzili, że to znak, żeby otworzyć browara. Bo jak coś się spieprzy, to wiadomo, trzeba to oblać. Był też odcinek, gdzie Walduś postanowił zostać radiowcem. I to był moment, w którym pomyślałem, nie, to już przesada, ale nie, to się naprawdę wydarzyło. Gość, który z trudem składa zdania, prowadzi audycję radiową.
No właśnie, no. A co my, co my kurna robimy o ósmej rano?
Zapowiada dzień pełen sportu, a Paździoch, jak ten frajer, co zawsze wszystko bierze na poważnie, zaczyna robić przysiady w salonie. Ferdek oczywiście od razu wczuł się w rolę D J-a, pewnie stojąc przy magnetofonie i udając, że miksuje hity. A Boczek pewnie w tym czasie siedział przy drzwiach z talerzykiem kiełbasy i komentował, no to jest program. I właśnie to w Kiepskich było cudowne, ten chaos, ta beznadziejna logika, to, że każdy z nich był tak absurdalny, że aż prawdziwy. Bo w każdym polskim bloku gdzieś jest taki Walduś, co nie wie, co robi ze swoim życiem, taki Ferdek, co ma filozofię na każdą okazję i taka Halinka, co ciągnie ten cyrk na swoich barkach. Smutne tylko, że większości tych legend już z nami nie ma. Zostały tylko wspomnienia, dialogi i śmiech, który dziś brzmi trochę jak echo minionych czasów. Jak się tak człowiek zastanowi, to serio łapie refleksja. Dziś jesteśmy, jutro nas nie ma. Dlatego, szanowni państwo, pijcie mniej, śmiejcie się więcej, ale błagam, nie bierzcie przykładu z Ferdka, bo skończycie na kanapie z puszką w ręku i pretensjami do świata, że praca to spisek kapitalistów. A swoją drogą ciekawe zjawisko, pomimo tych wszystkich bluzgów i wyzwisk, oni zawsze mówili do siebie pan, pan Paździoch, pan Boczek, pan Kiepski. Wzajemny szacunek wśród patoli, coś pięknego. Potrafili przez dwadzieścia lat obrzucać się gównem, ale nigdy nie zapomnieli o manierach. I to chyba najlepsze podsumowanie polskiego społeczeństwa. No i wracając jeszcze do wywiadu żurnalisty. Walduś zdradził tam trochę kulis. Okazuje się, że jak chciał odejść z planu, to zaczęły się naciski, pogróżki, teksty typu jak nie przyjdziesz, to koledzy stracą robotę.
Producenci próbowali cię zmusić do tego, żebyś został w serialu.
Tak, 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 tak było też.
No i jak cię próbowali zmusić?
Tak, no wiesz, finansowo, jakieś zastraszając, rozpuszczając, nawet nie, nawet nie producenci, bo ja wiem, że no niestety Okił takie rzeczy robił, dzwonił do mnie też z groźbami, jakimi takimi, takie argumenty używano, wiesz, że koledzy moi mogą nie mieć pracy, takie przykre argumenty, no.
Mhm.
Typowo po polsku, nie możesz odejść z pracy, bo inni się obrażą. Ile w tym prawdy? Cholera wie, ale jedno wiadomo, ten facet zasłużył, żeby Fame M M A mu w końcu zapłaciło tyle, że będzie mógł przez następne dziesięć lat oglądać telewizję z dumą, a nie z wyrzutami sumienia. I powiem wam jedno, niech Cycu zarobi tyle, żeby już nigdy nie musiał udawać debila, bo w tej roli był tak dobry, że ludzie naprawdę uwierzyli, że to nie gra. A jak już Fame M M A mu się zwróci, to mam nadzieję, że pojawi się u mnie na kanapie, bo planuję odpalić serię komentowania świata według Kiepskich, odcinek po odcinku, scena po scenie, z pełnym sarkazmem i nostalgią. Jak chcecie taki content, to zapraszam na mój drugi kanał Karmel Movie Maker, bo w tym roku wjeżdżamy tam na pełnej petardzie. Tu macie anotację. I jak mawiał sam Ferdek, życie to nie bajka, Halinka. Życie to browar. Jak się skończy, to idziesz po następny, szanowni państwo.